Cześć, witajcie, ja jestem Fausta, to jest Europa Universalis 4, Zielona Wyspa Joannitów, Zielone Półwyspy i inne takie tam, już powtarzam się. Ale no co zrobić? No już się rozsiewamy po całym świecie, już na Afryce mamy nasze kolonie. Zmarnowaliśmy mnóstwo czasu, bo musieliśmy użerać się z polskimi jakimiś wojnami. Za bezsens. No ale tak, jest całkiem nieźle. <laughs> Dobra. Armijka do tłumienia rebelii jest gotowa. Wskakujcie na Zurwach najpierw. Zuwarach, tak właściwie. No okej. Teraz przez Tatooine do Dierby. Okej. I zajmijcie ją. Na Tatooine by się przydał fort. Widin może dostać Rebellious People. Stracę trochę Devotion. Tak, mamy dużo Stability. Zaraz je podniosę nawet, bo niedługo Papal Influence będzie na 100. Abolish Tax, trudno, 300 dukatów lepsze niż Stability. Wszystko jest lepsze niż Stability. Pamiętajcie, najważniejsza sprawa. Dobra, ale przynajmniej rebelianci już raz sobie wybuchli, więc więcej nie będą mieli takich głupich pomysłów. No i papieżem oczywiście został Szwed, a nie Francuz z Rodos na przykład. No to co, inwestować? Nie, na razie nie będę. Skoro przed chwilą został papieżem, to pewnie długo nim jeszcze będzie. Dobra, trzeba zregenerować wojsko, bo naprawdę toczę głupie wojny z głupimi ludźmi. Wypuszczę Sycylię. Ale nie, moment, no jak ją wypuszczę, to ona będzie Sunni. Ale nie mam wyboru. Nie, jest katolicka, tylko że i tak będzie miała w sumie rebeliantów. Ciekawe, czy ich przekonwertuje. Jakie ma idee? Economic, Defensive, Diplomatic, Espionage, Religious. Religious na 4, czyli jakoś sobie da radę. I można by zaatakować Hiszpanię oto. Mam za dużo relacji. Trade Power z Wenecji, no kurczę. No nie, dobra, o, stopper start właśnie. Na razie jakoś sobie dam radę, bo i tak mam więcej punktów tych niż potrzebuję. Zobaczmy, gdzie mogę jeszcze zboostować produkcję. Gdzie tutaj mamy? W Tarnowie mamy co? Mamy metal, mamy żelazo. W takim razie Tarnowo.
Na 20. I wybudujmy tutaj coś. Właściwie mogę właśnie też poulepszać kraj. Kurczę, no to maintenance na jak najmniej. Weźmiemy też tańszego jakiegoś doradcę. Tak, manpower jest nam bardzo potrzebny teraz. Tańszego doradcę, szybko. Nie stać mi już na więcej, jeny. Dajcie mi jedynkę jakąś. No, jest jedyneczka nawet z tym. No nie! Koleś, który tam miał 5 coś, zdedał. Niedobrze. 1, 3, 5 jest nieźle. Z tego względu, że mamy ofensywne idee, które musimy jeszcze dokończyć, więc myślę, że jest ok. Dobra, stracę trochę dukatów. Wezmę pożyczkę nawet. Właściwie mógłbym brać dużo, dużo pożyczek. I tak dałbym sobie z nimi radę. Forty właściwie niektóre mogę wyłączyć, na przykład ten na Konstantynopolu czy na Edirne. Na Kosowie w sumie też, na Widinie niech zostanie. Tutaj też niech zostanie. Korfu właściwie jest włączony, jest niepotrzebny. To powinno też trochę pieniędzy mi przywrócić. No dokładnie. Harbor Fees, dokładnie, Francja jeszcze. Cancelować te Fleet Basing Rights. Ok, co jeszcze? Interests, Repay Loan. 600 coś muszę zapłacić, w porządku. Timbuktu chce Military Access, oczywiście, że się nie zgodzę. Jak jeszcze zmaksymalizować moje dochody? No tak, jeszcze spłacić tą pożyczkę. Dalmatia i Raguza. Dla kogo? A, dla Czarnogóry, no tak. W sumie mógłbym jeszcze to zająć i oddać Czarnogórze, bo w sumie ma tylko z Rosją taki ważniejszy sojusz. Kory mam wszystkie. Wszystkie mam prowincje przekonwertowane. No i dobra. Jest w porządku. Jest naprawdę nieźle. W sumie jak tak czekamy, mamy lucy, które mają 17 poziom. Ile mają wojska? My... Mamluks. 8000. Aha. Okej. W takim razie zrobimy szybki podbój mameluków samymi najemnikami. Niepotrzebnie w sumie tamtą armię wtedy zniszczyłem. To ten maintenance trochę powiększę. A niech stracę.
Niewiele mniej tak kosztuje. Chyba polecimy na świętą wojnę na Mameluków, po prostu żeby nie płacić za tę prowincję. I tak korowanie ich będzie pół darmo. Więc myślę, że to żaden problem. Założenia tego podejścia są takie, aby po prostu zdobyć wschodnią część basenu Morza Śródziemnego. I to wszystko. Nie mam zamiaru tutaj robić jakiegoś podboju świata ani nic. Tutaj dosyć delikatnie. Dobrze. Declare war. Show superiority. Chociaż nie, bo w sumie punktów dyplomatycznych i tak mam sporo. Ale nie, bo w sumie bym może wziął jakieś dyplomatyczne idee, na przykład dyplomatyczne idee, które dałyby mi sporo fajnych rzeczy. No, polecę na dyplomatyczne, więc zrobimy sobie Holy War. I 10 tysiącami ich po prostu podbiję. <laughs> Śmieszna sprawa. Dobra, jakieś łódki. Warto je w sumie zniszczyć. Właściwie to Aleksandrię mógłbym wreszcie zdobyć. Byłoby ok. Zobaczmy. Teraz tak. W sumie mogę nawet przejść przez Ottomanów, więc od razu pójdę na Aleksandrię. Wojska mi się regenerują. Dobrze, manpower musi być nienaruszony w tej wojnie. No okej, to ty idź tutaj, ty idź tutaj, ty idź tu, a ty tu. Nie, moment. Ty idź tutaj, tak? No właśnie, bo chyba zabrałem kogoś. Okej, Aleksandria zdobyta. No tu nawet Czarnogóra przyszła sobie. No to co, zostawimy Czarnogórze tutaj pracę. Siege Ability, tak jest, bardzo fajna idea. Biorę od razu. Przeskakujemy. Szybki taki blitzkrieg zrobimy. Kto tutaj jeszcze jest? Persja. No Persja, 16 poziom. Raczej nie przejdzie, bo jest chyba nawet... Chyba się nawet nie lubi zbytnio z Ottomanami. Raczej ich nie przepuszczą.
Jak tam Sycylia sobie radzi? No, trochę jej jeszcze zajmie konwersja. 3 latka dokładnie. Z Sycylią mogę poprawić relacje i chętnie to zrobię. <clears throat> Chętnie to zrobię od razu. Właśnie, stability na maksa. Aha. No. Ślicznie. Jak jest stability na maksie, to w kraju się dobrze dzieje. Fajny jest ten kolorek, taki fioletowawy. Fioletowy ogólnie to mój ulubiony kolor. I ten mi się bardzo, bardzo podoba. Czy zrobić w Konstantynopolu moją stolicę? No nie wiem w sumie, bo do Rodos ciężko się jest dostać. Poza tym to taka symboliczna zielona wyspa, tak? W sumie może bym nawet tam zmienił kulturę i ustanowił właśnie jako moją stolicę. Ale szkoda, bo w sumie grecką kulturę lubię nawet. Może na Dierbie? Nie, nie mogę. Na Malcie. Dobra. Nad fabularną linią się zastanowię później. Teraz chcę na pewno to i to. Właściwie tego chyba nawet nie przekoruję, to nie. To tylko to. Długo to potrwa? Niezbyt. Już prawie. Już. Jeszcze. Chwilka, momencik. Już mamy ponad 55% z Czarnogórą. W sensie aneksji Czarnogóry. No, szybko. Naprawdę nie mam czasu już na pierdoły. No. Dziękuję bardzo. Wybieramy kolejną misję. Protect our brethren in Nice. Zdobyć Nice. Incorporate Montenegro into our country. Tak jest. To jest bardzo dobra misja. Weźmy tak. Co możemy skorować? Wszystko od razu. W takim razie zróbmy szybkie 3 kory i konwersję. No i jak ma się coś buntować, to niech się buntuje. Nie będę zmniejszał. Chociaż w sumie mogę zmniejszyć autonomię. No tak, bo i tak. Nie ma co. Autonomia. Znaczy zwiększyć właśnie w tym sensie. Nie ma co ich nadwyrężać po prostu.
Jesteśmy tacy całkiem nie do zatrzymania. Chociaż nie wolno się tutaj... Jak to powiedzieć? Właśnie... O, muszę spłacić szybko pożyczkę. Zapomniałem o niej. No i teraz przychód jest już całkiem kontrolowany. Dobrze by było mieć fort tutaj na Bengazi. Dobra, fort na Zuwrach jest bezużyteczny, na Tatooine jest potrzebny. I jak już budować fort, to oczywiście Star Bastion najlepszy. Poczekam chwilę. Albo właściwie nie, to na Bengazi zbuduję prędzej. Czy tutaj nie ma czasem już fortu? Nie, nie ma niestety jeszcze. Okej. Stracę trochę prestiżu, niech mają tam. No właśnie. No ale to czekamy dalej. Co tutaj się dzieje? Z kim walczy Rosja? Co się stało znowu Rosją? Walczy z Toskanią. Toskania atakuje o Korsykę. Ciekawy zwrot akcji. Bo Francja również jest w tej wojnie. Co jakbym zaatakował Toskanię na przykład teraz? Wszyscy by dołączyli niestety. A szkoda, a szkoda. Szkoda wielka. Kurczę, no. Ojeny, jak Skandynawia się wgryza w Rosję. Coś okrutnego. Niestety właśnie była mowa o dyplomatycznej wasalizacji Teodoro, no ale kurczę, oni nie chcą. Oni strasznie nie chcą się dać zwasalizować. Distance between borders przede wszystkim jest duży. No i mam za dużo relacji, jeśli chciałbym ich w ogóle teraz chronić jakkolwiek. Wypowiedzieć wojny nie mogę. Bezpodstawnie oczywiście. Więc na razie się powstrzymam. Jak tam rebelianci? Raczej nie są skłonni do rebelii. Momencik, napiję się herbaty. Już po prostu nie wytrzymuję nagrywać tyle odcinków. Moje gardło tego po prostu nie wytrzyma na dłuższą metę. Musimy wymyślić jakiś lepszy sposób, kochani. Chociaż w sumie trzeba się poświęcać podobno, tak? Zielona herbata najlepsza. Przynajmniej dla mnie. Leci core na Bengazi. Zaraz będą kory na tych trzech drobnych prowincjach.
No strasznie biedne są. 3 developmentu, no ale zawsze, nie? Świadomość, że się je posiada, aniżeli samo posiadanie. O właśnie. To jest właśnie też psychologia bogactwa. Przecież bogacz, który ma $1 000 000, nie różni się od bogacza, który ma 10 milionów dolarów. Bo tak naprawdę żyją w miarę podobnie, tak? No może ten drugi kupi sobie Ferrari nie za 100 tysięcy dolarów, a za $1 000 000, tak? Nie no, może nawet nie. Ale właśnie sęk w tym, że i tak do szczęścia nam jest tak naprawdę nie aż tak wiele potrzebne. W dzisiejszych czasach komputerów i tak dalej wystarczyłoby zmniejszyć podatki i ogólnie wyzwolić obywateli, żeby dać im to, co jest im potrzebne do szczęścia, a nadmiar oni sami naprawdę wyrzucą. W sensie nie wyrzucą, ale na przykład zainwestują, o tak można powiedzieć. No niestety dzisiejszy świat i dzisiejsza ekonomia trochę się różni. Co ja widzę? Bengazi jest jeszcze w Europie, po europejskiej stronie, w sensie, że no wchodzi w skład Europy, ale Syrt jest już Afryką. Okej. Czaję, czaję, naprawdę rozsądnie. Nie wiem, czemu tak się dzieje właściwie. Czemu Tunezja znowu walczy z Portugalią? Atakuje w dżihadzie. Pewnie o Dukkale, dokładnie. No i tak nieźle się trzymają. Portugalia i Hiszpania zdobyły tylko trochę prowincji. No nieźle, nieźle. Kongo też cały czas dobrze się trzyma. Nawet przeszli na katolicyzm i są western. Kongo mogłoby w sumie porobić różne śmieszne rzeczy. Francuski Meksyk powstał. No proszę. Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Dobrze by było podbić parę prowincji w Nowym Świecie, żeby zrobić jakieś kolonie. Fajnie by było, fajnie. Tak, żeby po prostu mieć jakąś kolonię. Na pewno chcę ujednolicić Bałkany. Chcę zrobić cesarstwo bałkańskie, cesarstwo łacińskie, które będzie właśnie francusko-katolickie. Na co ja czekam? Czekam na kory, które bardzo powoli idą. Bardzo powoli. No tutaj trochę szybciej, bo miałem claima, ale tutaj to już w ogóle, no. Szok i niedowierzanie. Jest! Zgadnijcie, z kim skończył nam się rozejm. Okej, jak tylko będą kory, atakujemy.
Jak tylko będą kory, atakujemy Ottomanów. I robimy ten mój sposobik. Właściwie to nie. Serbii nie wypuszczę. Serbię zajmę sam. Wypuszczę Wołoszczyznę, ją zajmę. Dokładnie, to jest genialny plan. Szybka konwersja jeszcze. Trusy ze wszystkimi tymi państwami się pokończyły, bardzo dobrze. Właściwie buntują się? Nie, nie zbuntują się. Nie potrzebuję tego już. Tutaj mi się przyda. Manpower sobie na razie też zostawię. Idee, znaczy technologię oczywiście też. Upgrade łodzi. Stać mnie czy nie? Stać mnie oczywiście. 75 za 720 dukatów. No. Chcę mieć jak najlepszą flotę. Najsilniejszą na świecie. Okej. To trochę potrwa w sumie jeszcze. Tak ze 2 latka. Tu na tym Bengazi przydałby się fort. No ale oczywiście jeszcze core, jeszcze to wszystko, żeby się tym zająć. Ojej, to trochę potrwa. O, misjonarz. Na szybkości go zatrudnię. Dzięki temu będzie trochę szybciej. Odrobinę chociaż. No, 9,6%, 9,7%. Ładnie, ładnie. Jak tam Polska sobie radzi? O Boże, co ja widzę? Skandynawia przeżarła na wskroś Rosję. Zaraz zobaczymy, jak Skandynawia pewnie dojdzie do Moskwy. Zajmie wszystkie prowincje aż do Moskwy. Chyba że zajmie... Już ma Nowogród. Ojeny, no to... Wszystkie najlepsze prowincje zostały już tylko tutaj. Władimir, Moskwa, Twer. Reszta to biedaki, które Skandynawia weźmie za bezcen. Skandynawia będzie taka wielka. Ja już to widzę. Ja już to widzę. No dobra. Tak. Szybki core. Już teraz nawet nic nie robię. Czekam tylko na ten core. Strzelę sobie nawet palcami. No okej, Syrt już tylko został do konwersji. Oni się buntują? Nie. Nie ma szans. 5 lat zdążę ich pokonwertować i będą mieli tolerancję. No, jak ślicznie katolicyzm się rozprzestrzenia. Dziwne, że w ogóle Hiszpania ani Portugalia nie podbiły tutaj Tunezji ani Susu. Sus. W sensie no Maroko. Sus. Kurczę, zrobili sobie państwo Sus tak naprawdę na Maroku. W sumie Tunezyjczycy nabili już 60%. Okej, Bengazi jest korem. Zbudujmy tutaj fort. 610.
No ale to potrwa 30 miesięcy, a to też w sumie. No to nie. Fort taki duży. Ottomani walczą z Mamelukami. Kończą ich w sumie. <clears throat> No tak, chcą zabrać Aleksandrię, na którą ja mam chrapkę. Czy Polska jest gotowa do wojny? Jest jak najbardziej. No dobra, no to co? Atakujemy, nie ma co czekać, nie? W sumie się tak pieszcze, pieszcze, a już 1664. Declare. Holy War. Francja, Commonwealth, wszyscy przyjdą. Syrt przekonwertowany. No i umarł i mamy 1, 3, 5 ziomka. Nieźle, nieźle. Mogło być gorzej, mogło być lepiej. Wiadomo, nie ma co narzekać. Papal Prestige 503 przyda nam się, bo mamy zamiar wziąć sporo ziemi dla siebie. Ok, Trade Efficiency National Tax trochę nam spadnie, ale to jest nieuniknione na ten moment, niestety. Nic na to nie poradzę. Jeśli chodzi o flotę Ottomanów, nie istnieje. Zapomniałem, że z Tunezją ma jeszcze sojusz. O kurczę. Trzeba tam przerzucić wojska. Gdzie mam moje transporty? O tym zapomniałem. Widzicie? Mam nadzieję, że Francja tutaj przerzuci swoje wojska na Tunezję. Dobra, teraz tak. Wypłyńcie tutaj. Idź na Kocelli. Nie mam w sumie generała. Trzeba nająć jakiegoś. 3-3 jest niezły Johannes. I tak, i wy bądźcie w pobliżu. Wyblokujcie. Wy też blokujcie. I wy teraz płyńcie tutaj. Dobra. Blokada. W sumie tutaj jest maksymalna. Niepotrzebnie stoimy obaj w jednym miejscu. Dobra, to lecimy na Tunezję armią. Polska jakoś sobie poradzi tutaj z Ottomanami, setką tysięcy. Ach, zapomniałem, że Polska oczywiście musi oblężyć Ottomanów tutaj w Europie. Ja chciałem ich zostawić, żeby po prostu wybuchli. Dobra, do Bengazi szybko. Poblokuję trochę Tunezję, powinno im się odechcieć.
No. I teraz tak, tutaj te 16 tysięcy sobie zniszczymy. Oni nas zaatakowali, naprawdę. Okej, nie mam pytań co do was. Poblokujmy w takim razie więcej ziemi. No i dobra, dokończymy tą wojnę w następnym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!